Powitać wszystkich. Widzę tutaj wśród gości i emerytowanych pracowników, i mieszkańców, i absolwentów, uczniów, oczywiście jak najbardziej nauczycieli i społeczność. Proszę Państwa, spotykamy się dzisiaj to jest nasze pierwsze spotkanie z okazji trwającego przez bieżący rok szkolny stulecia szkoły. Grono pedagogiczne, zastanawiając się, jak uczcić tak długą historię, postanowiło, że zrobimy cykl wieczornic nie za długich, które na podstawie kronik szkolnych przedstawią historię szkoły w Rzochowie. Będę podkreślać w Rzochowie, ponieważ szkoła jak startowała, to był Rzochów, wyraźnie oddzielony, obecnie jest to szkoła mielecka. Jest mi bardzo przyjemnie, czuję się wyróżniona, że to na mnie padło, że jestem dyrektorem w szkole w Rzochowie właśnie w tym okresie, kiedy, jak wszyscy widzimy, szkoła jest piękna obecnie, ale historia, jaką ma, właściwie jest imponująca dla całego miasta. Uczniowie, nauczyciele, przegrzeblawszy się przez zestaw kronik, dzisiaj przedstawią historię szkoły spisaną w pierwszej kronice, które lata i jakie to były wydarzenia, to już oddaję głos uczniom.
Pierwszej wieczornicy poświęconej stuleciu szkoły w Rzochowie. Rozpoczniemy ją pieśnią, która zapewne była śpiewana od początku ubiegłego wieku z okazji ważnych wydarzeń. Proszę o powstanie.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w i w pył, krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Proszę usiąść.
Zachyla się okno, drzewa po przelotnym deszczu w srebrze mokną. I widzę, przy lampie ktoś siedzi skupiony. Pokój w jednostajnej ciszy pogrążony. Na stole zeszyty piętrzą się pod górę i słyszę, jak po nich skrzypi pilnie pióro. To nauczycielka poprawia zadania. Ścienny zegar zwolna godziny wydzwania.
Tak było z pewnością 100, 200 i 600 lat temu, kiedy rozpoczęła się historia naszej szkoły. Tak jest również i dzisiaj. Chociaż wieczne pióro zostało zastąpione długopisem, nauczyciele pochylają się nie tylko nad naszymi zeszytami, ale również wytrwale stukają w klawiaturę komputera. Brak odpowiedniej ilości źródeł i materiałów nie pozwala na dokładne odtworzenie początków szkolnictwa w Rzochowie. Jest ono na pewno nierozerwalnie związane z podniesieniem tutejszej parafii do rangi probostwa, a więc z początkiem XVI wieku. Wtedy powstała tak zwana szkoła parafialna, którą wybudował i wyposażył Stanisław Tarnowski, właściciel Rzochowa i Rzemienia. Przez wieki szkolnictwo to przyjmowało różne formy, jednak zachowało ciągłość. Najdokładniej znana nam jest historia ostatnich 100 lat funkcjonowania tutejszej placówki oświatowej, której najstarsza część wzniesiona została w 1914 roku.
Mówisz szkoła, myślisz szkoła. To wspomnienia, które wołasz.
Budowę najstarszej części obecnego budynku szkolnego rozpoczęto w 1911 roku, a ukończono na wiosnę 1914. Dnia 1 września po raz pierwszy rozpoczęła się nauka. Jednak na skutek wydarzeń wojennych nastąpiła przerwa. Dopiero powrót z uchodźstwa ówczesnego kierownika, pana Józefa Duszkiewicza, w lipcu 1915 roku pozwolił na wznowienie nauczania.
Szkoła została wybudowana na tak zwanej różańcówce, zakupionej od księdza proboszcza Adama Grębosza. Nowy budynek szkolny miał zastąpić starą szkołę, która była drewniana i znajdowała się przy gościńcu obok rynku.
Ciekawe są argumenty, które zadecydowały, że nowy budynek postawiono z dala od rynku przy tak zwanej Szkocince, a nie na miejscu starej szkoły, jak chciała gmina. W kronice czytamy:
Przedstawiciel Rady Szkolnej we Lwowie, pan Stanisław Śliwiński, sprzeciwił się budowaniu szkoły na starym miejscu. I to zupełnie słusznie. Nie tylko z powodu wielkiej ciasnoty, to jest braku miejsca i pod budynek, i na urządzenie ogródka szkolnego, i na miejsce do zabaw dla młodzieży, ale także z tej przyczyny, że szkoła w tym miejscu położona tuż przy gościńcu narażona by była na ustawiczny kurz z nigdy nieczyszczonego gościńca i o otwieraniu okien w czasie nauki nigdy prawie nie mogłoby być mowy.
1915 rok. W czasie I wojny światowej szkoła poniosła bolesną stratę. W listopadzie 1915 roku, po powrocie z uchodźstwa, zmarł powszechnie lubiany i ceniony dyrektor Józef Duszkiewicz. Los nie oszczędził też budynku szkolnego. Został on zamieniony na szpital wojskowy i punkt obserwacyjny, dlatego był wielokrotnie ostrzeliwany.
A czas płynie, płynie jak wody wielka rzeka, milionami kropli, co spłynęły łzą spod oka, smutku i radości łzy pienią się i kłębią. W górze niebo błękitem marzeń lśni, na dnie cierpień czarna wstęga.
W 1916 roku nowym, tymczasowym kierownikiem szkoły został pan Bronisław Grajs. Po kilku miesiącach pan Grajs na wniosek Rady Szkolnej Krajowej został stałym kierownikiem szkoły. Zatrudniona została też nauczycielka, pani Maryla Grajsowa, jego żona. Rok ten został w pamięci też ze względu na tragedie, które były wywołane brakiem odpowiedniej opieki medycznej w tych czasach. W kronice czytamy:
W tym też roku dała się dotkliwie odczuć szkole grasująca epidemia tyfusu brzusznego i czerwonki, która tak niespodziewanie wyrwała kilkoro najlepszych uczniów z pomiędzy dziatwy szkolnej, czyniąc nie tylko rozpacz rodzicom, lecz także wielce bolesną stratę miejscowemu nauczycielstwu, względnie szkole. Wskutek tej epidemii była szkoła przez miesiąc październik nieczynną.
Pomimo trudnych warunków, dokonana na początku roku 1918 wizytacja stwierdziła, że szkoła prowadzona jest wzorowo, poziom nauki wysoki. Podobał się pomysł kierownika szkoły, który nie mając map zniszczonych podczas wojny, namalował na ścianie dwie półkule ziemskie, mapę Galicji i Europy.
Nasza szkoła to miejsce najdziwniejsze, które z lat upływem staje się piękniejsze.
Rok 1919 przyniósł szkole wiele zmian. Ogrodzono teren, założono sad szkolny oraz doprowadzono do użytku prowadzącą do szkoły drogę, która przypominała dotąd niedostępne toplewisko. W kronice czytamy.
Droga ta jednak, zwłaszcza w swej części sąsiadującej ze szkołą, jest tak błotna, a przede wszystkim wiosną i jesienią, że matki przeważnie przynoszą dzieci do szkoły na plecach, a księża katecheci uczący religii przywiązują sobie kalosze sznurkami do butów, bo gubią je w błocie.
Rok 1921. Dzięki staraniom kierownika szkoły, pana Grajsa, w roku 1921 założono bibliotekę liczącą 260 książek. Aby mogła ona sprawnie funkcjonować, przekazano ją pod opiekę Ochotniczej Straży Pożarnej.
W roku następnym miało miejsce ważne wydarzenie dla społeczności szkolnej, jak i całego Rzochowa. Bronisław Greis został posłem na Sejm. Kierowniczką szkoły mianowano jego żonę. Na jej miejsce zatrudniono nową nauczycielkę, panią Marię Stankównę.
W kolejnym roku miejsce pani Stankówny zajęła nauczycielka pochodząca z Rzochowa, pani Maria Nowicka.
Rok 1924. Staraniem pana Greisa, obecnie posła na Sejm, wybudowana została w Rzochowie, obok rynku, strażnica. Nadano jej imię Bronisława Greisa w dowód uznania jego zasług dla Rzochowa. Uroczystego poświęcenia dokonał ksiądz proboszcz Karol Różański.
W latach 1926-1927 dobudowany został pokój do budynku szkolnego. Wykonano też nowy parkan od frontowej strony budynku.
Po wygaśnięciu mandatu poselskiego kierownikiem szkoły został ponownie pan Greis. Było to w roku 1928.
Na początku roku 1929 kierownik szkoły zakupił instrumenty dęte i z członków Ochotniczej Straży Pożarnej założył orkiestrę. Dodać należy, że sam uczył muzyków nut.
Niespotykane wydarzenie, niepowtarzalne do dnia dzisiejszego, miało miejsce w lipcu 1929 roku. Ówczesny prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Ignacy Mościcki, przejeżdżał przez Rzochów. Miejscowa społeczność zorganizowała owacyjne powitanie. W kronice czytamy:
Gdy auto pana prezydenta nadjechało, orkiestra odegrała hymn Jeszcze Polska. Pan prezydent przez podanie ręki przywitał się z gronem nauczycielskim, skinieniem ręki pozdrowił zebranych i podziękował za zgotowane mu serdeczne przyjęcie. Z chwilą, gdy pan prezydent odjeżdżał, orkiestra odegrała pięknego marsza.
Rok 1930 i 1931 upłynęły dla szkoły, jak donosi kronika, bez żadnych momentów, które zasługiwałyby na specjalne upamiętnienie.
Rok 1932. Jako ciekawostkę z perspektywy dzisiejszych czasów należy odnotować święto niszczenia chwastów. Ponownie odwołajmy się do kroniki.
Z radością i ochotą młodzież zaopatrzoną w motyki w uroczystym pochodzie z chorągiewkami i transparentami ruszyła przez miasto pod przewodnictwem nauczycielstwa na Błonia, gdzie zniszczyła miliony ostów.
Warto podkreślić, że państwo Grejsowie oprócz realizacji programu szkolnego dbali o wszechstronny rozwój dzieci i młodzieży. Duży nacisk kładli na uroczyste obchody rocznic ważnych w życiu Polaków wydarzeń. Na przykład w samym tylko roku 1933 z wielką pompą obchodzono 250. rocznicę odsieczy Wiednia, 500-lecie śmierci króla Stefana Batorego i 15. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Z ich inicjatywy młodzież przygotowywała liczne przedstawienia szkolne i tak między innymi w tym samym roku zostały odegrane Kopciuszek, Dworek pod lasem oraz Jasełka. Występy te cieszyły się wielkim zainteresowaniem uczniów i mieszkańców ze względu na duży profesjonalizm.
Rok 1934.
Lubią nas stare mury, oplecione bluszczem, mchem zielonym porosła dachówki i cegły. Opodal szara rzeka monotonnie pluszcze.
Ta szara, monotonna rzeka w 1934 roku stała się przyczyną wielkiej tragedii okolicznej ludności. W kronice czytamy:
Niebywała powódź. Dnia 17 lipca wezbrała rzeka Wisłoka tak silnie, że poprzerywała tamy i po obu stronach swych brzegów daleko pozalewała pola i domy. W Szkocince, to jest przy drodze biegnącej pod szkołą, podeszła woda tak daleko, że i z jednej strony, i z drugiej od zalanego mostu na gościńcu i w Szkocince komunikacja była przerwana.
Nie wiemy dokładnie, komu zawdzięczamy, że patronem naszej szkoły jest tak znamienita postać jak Henryk Sienkiewicz. Nie wiemy też, jakie argumenty przemawiały za tą postacią. Możemy przypuszczać, że była to inicjatywa ówczesnego kierownictwa szkoły. W kronice zachował się oryginalny dokument poświadczający fakt nadania szkole imienia. Było to 28 lutego 1936 roku. Kierownik szkoły z tej okazji ułożył słowa i melodię, które stały się hymnem szkoły, śpiewanym na cześć patrona przez młodzież.
Cieszmy się młodzi, palmy polski znicz, bo patronem naszej szkoły Henryk Sienkiewicz. Bo patronem naszej szkoły Henryk Sienkiewicz. Henryk Sienkiewicz, mistrz na cały świat, najsławniejszy pisarz polski, ojciec nasz i brat. Najsławniejszy pisarz polski, ojciec nasz i brat.
W roku 1937, pierwszą rocznicę nadania szkole imienia Henryka Sienkiewicza, młodzież urządziła wieczorek ku czci swego patrona, na którym wystawiła nowelę pod tytułem Latarnik.
Rok upływa w atmosferze zagrożenia konfliktem zbrojnym, który wisi nad Europą i jest mocno wyczuwalny także w małych miejscowościach. Należy podkreślić, że to właśnie młodzież rzochowska zainicjowała w całym powiecie mieleckim akcję zbierania pieniędzy na dozbrojenie Armii Polskiej, o czym pisały nawet lokalne gazety. W tym szczytnym celu wystawiane były w Mielcu 3 sztuki teatralne oraz jasełka.
A potem nadszedł rok 1939. 1 września nie odbyły się uroczystości rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Na Rzochów już od samego rana nadlatywały niemieckie samoloty i dokonywały cyklicznego bombardowania, zwłaszcza okolic szosy i trakcji kolejowej.
Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną. I nocą kolbami w drzwi załomocą, ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi, bagnet na broń, trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt, wysączymy ją z piersi i z pieśni. Cóż, że nieraz smakował gorzko na tej ziemi więzienny chleb. Za tę dłoń podniesioną nad Polską, kula w łeb.
Na podstawie dostępnych źródeł udało się ustalić, iż do roku 1900 szkoła w Rzochowie była jednoklasowa. Później dopiero utworzono dwuklasową. W szkole jednoklasowej uczył jeden nauczyciel, natomiast w dwuklasowej były już dwa etaty nauczycielskie.
Udało się też ustalić nazwiska nauczycieli, którzy w latach 1912-1946 pracowali w tutejszej szkole. Są to
Helena Czudecówna, nauczycielka.
Józef Duszkiewicz, kierownik.
Waleria Gąbkówna, nauczycielka.
Bronisław Grajs, kierownik.
Maryla Grajs, nauczycielka.
Maria Nowicka, nauczycielka.
Helena Sypowska, nauczycielka.
Warto zwrócić uwagę na przedmioty, które były nauczane w szkole dwuklasowej. Od lat 30. w szkole już siedmioklasowej.
Były to język polski, rachunki z geometrią, przyroda, geografia, historia, rysunki, śpiew, ćwiczenia cielesne, roboty kobiece, roboty ręczne. Na pierwszym miejscu widniały oceny ze sprawowania i nauki religii.
Mury szkoły rzochowskiej w pierwszym trzydziestoleciu XX wieku opuściło wielu znamienitych absolwentów. Niektórzy żyją do dziś i być może są pośród nas, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Na szczególną uwagę zasługują takie postacie jak ksiądz Józef Smaczniak, Karol Popiel, ksiądz Jan Guzikiewicz, Tomasz Wołek.
Ksiądz Józef Smaczniak został aresztowany przez gestapo w dniu 17 sierpnia 1941 roku i poddany okrutnemu, niemal rocznemu śledztwu. Nikogo nie wydał. Został uprzedzony przed aresztowaniem i mógł zbiec, ale odmówił pomocy. Zmarł w hitlerowskim więzieniu w Stanisławowie 17 czerwca 1942 roku na tyfus.
Karol Popiel był posłem na Sejm w latach 27. Mieszkał niedaleko obecnej szkoły. Zmarł w 1977 roku w Rzymie. Został pochowany na Powązkach w Warszawie.
Ksiądz Jan Guzikiewicz, który jako zakładnik świadomie wybrał męczeńską śmierć, nie chcąc narazić na nią swoich parafian. Zginął w 1943 roku w Oświęcimiu, niemieckim obozie zagłady.
Tomasz Wołek, zamordowany przez władze radzieckie na nieludzkiej ziemi w Bykowni w roku 1940. Dąb jego pamięci został posadzony na terenie naszej szkoły w 2010 roku.
Lata 20., lata 30. dzisiaj do wzruszeń były pretekstem, wspomnieniem szkolnych minionych chwil. Lata 20., lata 30. powróciły dzisiaj wspomnień szelestem, miłym uśmiechem znad kronik kart, które od niepamięci ochronią nas.
Jaką zaplanowaliśmy na ten rok. Na drugą część zapraszam Państwa już za miesiąc, pod koniec listopada. Podamy informację, tak jak do tej pory Państwo przyszli. I mam nadzieję, że zresztą oklaski pokazały, że się podobało i że warto było. Chciałabym jeszcze podziękować za eksponaty wypożyczone. Można się przejść, chociaż już na pewno Państwo wcześniej widzieliście, ale są to i zeszyty pięknie prowadzone, oryginalne z tamtych lat, i ławki pani Jolanta Koniec, pani Barbara Pezda zbierały wszystkie te eksponaty od Państwa, więc Państwo sami wiecie, że szukaliście po strychach czy piwnicach wszystkie te lampy naftowe, ławki wypożyczył ksiądz, pałamarze, tu mamy najróżniejsze eksponaty. Bardzo dziękuję i mam nadzieję zobaczyć Państwa już za miesiąc. Jeszcze tylko jedno pytanie, czy ktoś może chciałby zabrać głos?